Z prezentami, ale przede wszystkim motocykliści jadą odwiedzić dzieciaki w placówce w Brzeziu. No dzieciaki nie mogą się doczekać jak co roku. Kilka słów na temat samej akcji, skąd to się wzięło.
No wzięło się kiedyś, no chyba pamiętasz dokładnie, nie? No a to, że to zostało wpisane już w kalendarz, wiesz, taki e, coroczny, to nam jest miło, że tam jedziemy i im jest miło, że przyjeżdżamy.
No tak, dołączają do całej akcji y, motocykliści nie tylko z Włocławka, również z okolic, ale również mamy tutaj gościa no, z Gostynina, daleko, niedaleko, no ale, ale gościnne występy można powiedzieć.
No tak, witam. Tutaj cieszę się, że, że, że zostałem zaproszony. Jest mi bardzo miło, jestem zaszczycony, że, że po prostu mogę tutaj być z włocławskimi motocyklistami, że mogę uczestniczyć w tej akcji. Akcja piękna. No i myślę, że się będziemy dalej spotykać w taki sposób.
Motocykliści zawsze, znaczy tak, takie jest przekonanie pewnie wielu ludzi, że to są tacy twardzi goście ubrani w jakieś tam skóry z tatuażami, jeżdżą na hałaśliwych, olbrzymich maszynach, ale się okazuje, że jesteśmy ludźmi i chodzi o to, żeby pomagać innym, tak? Bo to jest chyba najważniejsze, a motocykl, motocykl to jest przyjemność.
No tak, dokładnie, w sumie w, w każdym motocykliście drzemie tam jakieś gołębie serce. Nie ukrywajmy, no bo każdy ma swoje życie jakieś tam prowadzi. Także no nie tylko sama pasja, ale to, że komuś pomóc, tak jak tu kolega właśnie z Gostynina, kolega z Płocka, który tu jeździ Harley'em e, Pokazując stunt, kunszt piękny. Także przyjechał też z Płocka i robi to praktycznie no, chłopak bezinteresownie.
Postaram się coś im pokazać ciekawego. Mam nadzieję, że tam miejsce będzie dobre i myślę, że będzie im się podobało, jeżeli wcześniej nie widzieli.
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz tutaj z tym pięknym motocyklem? Widzę, że y, ile ten y, motocykl ma reniferów mechanicznych?
Proszę pana, parę, parę ma, może parę ponad sto. Przyjechałem tutaj właśnie w sprawie dzieci i podobnież jakieś prezenty jest, są dla nich od naszej wspólnej y, grupy motocyklowej.
No właśnie, prezenty, ale przede wszystkim wizyta Moto Mikołajów w placówce w Brzeziu. Po raz kolejny już niezliczona ilość razy. E, ogromna na pewno radość dzieciaków, ale również e, taka potrzeba chyba wewnętrzna wasza.
Mnie, tak mnie się wydaje, że skoro nas stać na motocykle, to dzielimy się też w jakiś sposób dziećmi, tymi co mamy i próbujemy im w jakiś sposób pomóc.
Poprzednie lata byłaś i tak. Widziałem, że poznajesz tutaj ludzi. Co o tym sądzisz, jak ci się to podoba?
No bardzo, y, bardzo mi się podoba już, y, szczególnie to, że pamiętają o nas.
Moto Mikołaje to, to nie tylko same prezenty, ale przede wszystkim to i fakt, że przyjeżdżają tutaj na tych motocyklach, tak? I już tak naprawdę czujemy się tutaj motocykliści jak w rodzinie.
Tak, i szczególnie my dziękujemy za to, że y, przyjeżdżacie, że y, szczególnie pamiętacie o nas i że y, s- po prostu nie chodzi tutaj o prezenty ani o nic, tylko o to, że po prostu razem jesteśmy tutaj w gronie i po prostu jako rodzina.
Dobra, to muszę zadać pytanie. Eee, takie, uwaga, gotowa jesteś? No. Dobra, uwaga. Jakie motocykle się podobają bardziej? Takie te sportowe, czy bardziej klasyczne, te co tak hałasują?
No ci, którzy hałasują najbardziej.
Czyli klasyczne motocykle, takie typowe harley'owe, że tak powiem.
Tak.
Mikołaju, czemu tak hałasujecie tutaj?
Hello. Troszkę trzeba hałasu zrobić.
Właśnie kolejny, kolejny rok, ojejku, jejku. Mikołaju, Mikołaju, kolejny rok tutaj, no już nie będziemy liczyć ile to lat, ale dzieciaki są zachwycone przede wszystkim tym, że, że przyjeżdżacie, że jesteście, że pamiętacie.
To jest święto Mikołaja, dlatego przyjeżdżamy tutaj już dwunasty rok. Dzieci mają radochę i to jest najważniejsze. I bardzo dziękuję wszystkim, że przyjechali. Brawo. Dobra, słuchajcie, bo są po dwie paczki dla każdego. Najpierw uśmiech poproszę, jest uśmiech, dobrze, proszę bardzo. Jaki uśmiech, proszę bardzo. Patrycja, lat siedemnaście. Patrycja, to uśmiech, proszę bardzo.
Jak ty żeś go tu dopchał?
Panie, miałem pomocnika. Zuzia pchała.
Zuzia, pchałaś motocykl?
A emigranci! Emigranci! Brawo wy.
Dobra, przedstaw nam się na koniec, albo ja ci przedstawię. Święty Mikołaj, Laponia.
Robert.
To jaki Robert, ty, Robert, no, Laponia.
Laponia.